Kompletny brak poszanowania. Badania naukowe to nie jakaś moda z TikToka, chłopczyku. Tematy nie stają się popularne i nie znikają jak trendy. Pani Faruzan żyje już od ponad 100 lat, a jej historia to materiał na kilka grubych ksiąg naukowych. Co cię ciekawi? Mechanizmy zagadek na bazie ciśnienia? A może jak działa podstawa statu? I jasne, mogę być z wami, dzieciaki. Myślisz, że dasz radę mnie podskoczyć? Prawda zawsze wraca na swoje miejsce. No i jak? Chcesz zostać moim uczniem? Hm? Co powiedziałeś? W tym wieku to tylko słowo gdzieś mnie umyka. Spróbuj zawołać pani Faruzan. Może wtedy cię usłyszę.